Stoimy za wszystkimi naszymi sprawami, nadzieją podziękowania. Stoimy tutaj, licząc wszystkie wielkie intencje tego roku, bo to przecież czterdzieści lat istnienia naszej diecezji się dopełnia. Rok temu tutaj przed Tobą zaczynaliśmy to czterdziestolecie. A przecież dwadzieścia lat naszej metropolii też się dopełnia. A dziękujemy też niebu za opatrznościową wizytę sprzed dwudziestu pięciu lat Ojca Świętego Jana Pawła drugiego na Jasnych Błoniach, gdzie teraz jego figura naprzeciw polskich orłów zrywających się do lotu zatrzymuje przechodniów i ludzi na modlitwę się zatrzymujących. I patrzy w tej figurze na Jasnych Błoniach na rodziny i na młodzież i na dzieci, tak często i licznie tam obecne. A dzisiaj przyprowadza nas do Ciebie, Maryjo, patron dzisiejszego dnia, święty i przedziwny patron, święty Wacław. To początek dziesiątego wieku. W środkowej Europie na ziemi Słowian zabrzmiało słowo Ewangelii Twojego Syna nową nadzieją. Ze szkoły świętych Cyryla i Metodego, apostołów Słowian, usłyszał i przyjął szczerym sercem Ewangelię ten władca, ten, który chciał nie rządzić, ale służyć, który postawił sobie za cel, że jako władca chrześcijański, ewangeliczny będzie dla każdego i ojcem, i bratem, i sługą, bardziej niż rządcą, bo to jest ten duch społeczeństwa w imię Ewangelii Twojego Syna, organizowanego, w którym jeden drugiemu służy, tak jak w naszym pokoleniu przypomniał to błogosławiony Jan Paweł drugi, że solidarność to jeden i drugi i że brzemiona nawzajem swoje nosić trzeba. Zderzyła się ta postawa świętego Wacława Z postawą jego brata i tych, którzy chcieli przede wszystkim rządzić tą ziemią. W drzwiach świątyni wieszono na poranną modlitwą zabitych. I szybko uznany męczennikiem i patronem Czech się stał. Zadziwił Europę ówczesną. Wieść o nim i na ziemię nasze przyszła. Może i dlatego nasz pierwszy, odważny, wielkiego politycznego umysłu władca Mieszko właśnie spojrzał w tę stronę i w tę duchowość, i w tę szczególną filozofię chrześcijańskiego społecznego życia. I stąd zaczerpnął ziarno ewangelicznej nadziei i miłości społecznej. I dzisiaj dlatego przywołując tego świętego patrona i przed Tobą stając, modlitwą otaczamy szczególną pasterza tej ziemi, Twojego sługę, arcybiskupa Wacława, a także przywołuję sercem wpisanego w moje serce poprzednika mojego w poprzedniej biskupiej stolicy mojego posługiwania w Sandomierzu biskupa Wacława Świeżawskiego i tyle osób, które to imię nosząc, uczą się tej szczególnej społecznej mądrości, czytelności i odwagi Ewangelii. Przychodzimy tutaj z ziemi nad Odrą i Bałtykiem, ale mówiąc o świętym Wacławie, przywołujemy czasy, gdy Słowianie mieszkali między Odrą i Łabą i gdzie w tamtym czasie nasłuchiwali Ewangelii niesionej z dźwiękiem mieczy, ale także Ewangelii niesionej z drugiej strony, z otwartą dłonią, z sercem zatroskanym. I smutno mi czasem, że w tamtym jeszcze wieku praojcowie nasi nie mieli w sobie dość siły, aby skutecznie pokazać, jak piękna może być droga społecznego, ewangelicznego życia. Bo znikli z map politycznych i przywołując sprzed tysiąca czterdziestu lat bitwę pod Cybitą na naszej ziemi, tylko dziękujemy, że Maria, praojca nasza, w tamtym czasie już wyprosiłaś prawdziwą moc ducha, chwałę i wolę trwania w Ewangelii Świętej. Wnosimy dla Ciebie dzisiaj szczególną wdzięczność za te wszystkie wieki, drugie wieki Kościoła nad Odrą i Bałtykiem, od tamtego pięknego pierwszego Zwyczajna, niemisyjna, rezydencjalny biskup, gdy
Tak, tak.
I u siebie też na wsi paru
otaczał swoją troską
Dzień dobry.
mamy, nie?
Dzień dobry.
pasterską ziemię
Witam.
Dzień dobry.
Co miał znaczyć ten palec?
Pomorskiego Księstwa, Zachodniego Pomorza i Przedniego
No, <laughs>
Nie lubi pan
Pomorza.
mia miał im dać do
rowerzystów?
A potem, gdy zafascynowany
myślenia.
<laughs> Na pewno dało.
Tak. Miał wyśmiać to, to towarzystwo, wie pan, wyśmiać, tak. Dla, dla, dla żartu, tak.
Dla żartu, tak.
Jutro pan przyjdzie na marsz?
Będę w niedzielę dopiero na miasteczku namiotowym przy tym.
A to jest niedzielę też ten marsz?
Będzie Adam Czeczetkowicz.
Proszę?
To jutro będzie.
Adam Czeczetkowicz będzie z Telewizji Narodowej.
A ja nie znam Adama.
osiemdziesiąt osiem lat temu.
<laughs> A gdzie ta wioska będzie?
I owoce tego trwają do dzisiaj.
Na Placu Powstańców Warszawy przy ośrodku telewizyjnym, przy WOcie, Warszawskim Ośrodku Telewizyjnym.
Ale także w miejscach, Matko, Twojego kultu.
Dobrze.